Przez prawie dwadzieścia lat Herosi zdążyli się bardzo zmienić. Zaczynając od części pierwszej, która oferowała jedynie cztery zamki i wygląd jednostek nie był do końca piękny, po wprowadzoną już rok później dwójkę, która poprawiła nieco grafikę, wprowadziła wiele nowych rozwiązań oraz jest bardzo fajnym zabijaczem czasu nawet teraz. Poprzez legendarną już teraz trójkę, od której wielu graczy zaczynało, w tym przyznaję się również ja, chociaż w moim serduszku akurat nie jest to pozycja numer jeden, jak ma to miejsce u większości graczy. Po czwórkę, kochaną bądź nienawidzoną. Wszystko zależy od tego, czy jesteście fanami wprowadzonych tutaj innowacji, czy też nie. By po latach nieoczekiwanie powrócić pod nową banderą i w świecie trójwymiaru, w blasku chwały, wprowadzając pomysł trójwymiarowych miast oraz przedstawiając nam całkowicie nowe uniwersum, w którym seria Might and Magic trwa do teraz. Aby w szóstej części pokazać nam ten świat jeszcze bardziej, przedstawiając nam wydarzenia, które miały miejsce setki lat przed tymi, których doświadczyliśmy w piątce. Prezentując nowych bohaterów i ich niezwykłe osobowości, wprowadzając wiele zmian, nie przez wszystkich kochane, oraz nowe pomysły na jednostki i emocjonujące walki z bossami. Lecz przyszedł czas na całkowicie nowy rozdział.
Jak sama nazwa wskazuje, Might and Magic Heroes Online jest odsłoną, która rozgrywa się całkowicie w naszych przeglądarkach. Wystarczy wejść na stronę, do której link znajdziecie w opisie tego filmu, zarejestrować się i nacisnąć przycisk Graj. Jak na razie dostępne są dwie frakcje, Nekropolis, którą zobaczycie podczas tej prezentacji, oraz Przystań. W ramach obu tych frakcji mamy do wyboru bohatera magii albo mocy, tak jak to miało miejsce w szóstych Herosach. Wybór bohatera magii czy mocy zależy, szczerze mówiąc, całkowicie od naszych osobistych preferencji, ponieważ styl gry obu tymi postaciami dość znacząco się różni, przynajmniej w mojej opinii. Jak na grę online przystało, na mapie przygody jesteśmy równolegle z innymi graczami, tak jak tu widać, i poruszamy się po mapie w czasie rzeczywistym. No inaczej chyba by nie dało rady tego zrobić. Ale za to już same bitwy rozgrywają się tradycyjnie w systemie turowym, co widoczne jest tutaj. O bitwach powiem więcej w dalszej części tej prezentacji. Jak również na prawdziwe Heroes przystało, mamy też do dyspozycji miasta, które możemy rozwijać na dobrą sprawę według naszych osobistych upodobań, czy stawiamy bardziej na, na szybsze zdobywanie surowców, czy szybsze regenerowanie się armii. Wszystko zależy od nas, no i od surowców, które mamy akurat na stanie. Tak wygląda okno naszej postaci. Tradycyjnie oprócz statystyk, noszonych artefaktów i kupy przedmiotów, które możemy mieć ze sobą. Największą innowacją jest prawie że całkowi-, możliwość prawie że całkowitej zmiany wyglądu naszego bohatera, co widzimy właśnie tutaj. Od kolorów naszych szat, poprzez elementy naszego uzbrojenia, naszego wyglądu, znaczy no wiecie, szat i w ogóle, po to jak wygląda nasz rumak. <laughs> E, tak jak było to też wprowadzone po raz pierwszy w szóstce, możemy mieć u boku różne zwierzątka, które musimy już kupować osobno, albo też dostajemy w czasie gry, różnie to bywa. Artefakty możemy tradycyjnie zdobywać na mapie, możemy je zdobywać podczas bitew, ale także, jak tu widać, w sklepie u zbrojmistrza. Zbrojmistrza. Bleh. W sklepach możemy kupić także farby, aby jeszcze bardziej urozmaicić swoją paletę kolorów. Możemy kupować zwoje z zaklęciami jednorazowego użytku, możemy kupować runy i odłamki, które widzicie tutaj. Ale także oczywiście ponownie, jak na grę online przystało, musi być także sklep, w którym możemy wydawać tylko nasze osobiste, prawdziwe złoto.
Trzeba przyznać, że no, ceny może i są jakie są, ale bajerki są naprawdę fajne. Poprzez właśnie unikatowe farby, zwierzątka, po awatary i wiele, wiele innych rzeczy, których nie można znaleźć nigdzie indziej. Teraz powiem co nieco o samych bitwach. Przed y, rozpoczęciem każdej możemy wybrać, na jakim stopniu trudności chcemy ją rozegrać. Możemy ją rozegrać na stopniu domyślnym, ale także na wyższym, przez, dzięki któremu zostaniemy bardziej wynagrodzeni, o ile w ogóle uda nam się przetrwać. Największą innowacją, która jak na razie jest tylko w Heroes Online, jest wprowadzenie mechaniki, która sprawia, że ciosy zadawane danej jednostce od tyłu zadają o wiele większe obrażenia niż e, przeprowadzone z innej pozycji. Od stosunkowo niedawna na mapie pojawiły się takie oto obeliski, które oczywiście z moim szczęściem są w większości nieaktywne, ale kiedy już natrafimy na aktywny obelisk, po kliknięciu na niego dostaniemy kawałek układanki, który ostatecznie odsłoni nam mapę pokazującą lokalizację zapomnianych ziem. Czym one są, musicie już się przekonać, grając w samą grę. Przez te parę minut pokazałam naprawdę tylko krople w morzu możliwości, które, które oferuje ta gra. Najważniejsze, co jeszcze muszę zaznaczyć, to że wciąż jest to beta. Może i otwarta, ale jednak wciąż beta, więc jeśli, jeśli nie przeszkadzają Wam różnego rodzaju niedogodności typu padające serwery, błędy różnego rodzaju, przerwy techniczne i tak dalej, możecie w pełni spróbować swoich możliwości już dzisiaj, jeśli ta recenzja oczywiście Was do tego zachęciła. Mówiła do Was Kleo i zachęcam do zagrania, zapraszania znajomych i zaproszenia też mnie. <laughs> Do zobaczenia i cześć w samej grze.